W Egipcie, w Szarm el-Szejk, podpisano historyczny plan pokojowy dla strefy Gazy. Donald Trump, prezydent Egiptu Abdel Fattah el-Sisi i prezydent Turcji Recep Tayyip Erdogan ogłosili, że to początek nowej ery. Trump powiedział, to zajęło 3000 lat, by dojść do tego punktu. Plan zakłada zawieszenie broni, częściowe wycofanie wojsk izraelskich, wymianę więźniów i stopniowe rozbrojenie Hamasu. W kolejnych etapach mają powstać międzynarodowe siły stabilizacyjne oraz władze cywilne Gazy nadzorowane przez tzw. Radę Pokoju, której może przewodniczyć Tony Blair. Egipt uhonorował Trumpa orderem Nilu za wysiłki na rzecz pokoju. Unia Europejska już zapowiedziała wsparcie odbudowy regionu. To wydarzenie nazwano jednym z najważniejszych momentów w historii Bliskiego Wschodu, ale prawdziwe pytanie brzmi, czy ten plan przetrwa próbę czasu? Subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco.